Hejka, dzisiaj jest spotkanie, już nie wiem które, ale chyba piąte. Jestem z moją fanką na razie, bo postanowiłam, że będziemy dekorować dom, bo spotkanie miało być o 18:30, ale no tak powiedzieć, jak widać, ona już się tu wystroiła przedtem, więc muszę... No i co? Już, aby ona widziała, że dekorujemy jakby. Tylko czekaj, ja nie wiem, czy ty wiesz o tym, ale dam ci to. Będziemy malować. No chyba nie wierzę. Chodź, będziemy malować. Zrobimy małą orkiestrę. Tu. O, są jakieś chyba nowe znaki, ale dobra. Zaczniemy sobie, będziemy może grali w butle, więc to nie tu, tylko tu. Damy sobie takie tutaj duże. O, ładnie to wygląda. Właśnie nie mam prywatnego serweru, ponieważ dzisiaj będzie konkurs na taniec i dlatego postanowiłam sobie dokupić oczywiście Robuxy, a tam wydałem na prywatny serwer, który będzie miesiąc niecały i po prostu dlatego. Więc będę, aby ona też widziała, żeby tak nie było, bo będę zdawać Robux. Oczywiście za weekend też trochę podwoiłam stawkę, będzie 40 Robux. Najlepiej to najładniej. Okej, więc musimy się tutaj mocno przygotować. Już pomału widzę, że dołączają. Ale chyba muszę jeszcze ogarnąć się, bo jest o 18, jak mówiłam, a w ogóle chciałabym ja was dodawała, no dodaję, oczywiście miały to trochę, nie miałam już właśnie dodawać, ale już mam tyle znajomych, że niedługo do tego 1000 mi się dobije, naprawdę. Ciągle każdy prosi mnie. Co?
Nie rozumiem jej. Co jutro? Trudno, przełożymy. Trudno przełożymy. I chodziło, że ona się mnie pyta, kiedy będzie konkurs na szły pły koło wody. Tak ja napisałam na tych shortsach moich, ale po pierwsze musi być więcej osób, ale możemy chyba zacząć. Robimy ten trend. Tylko najgorzej, bo będzie mi się to źle robić, jakby, ale wy to będziecie chociaż widzieć, więc chciałabym to bardzo dać na YouTube. Szły. Dobra. I teraz nie czy uda mi się włączyć drugie. Aha. No to jak przyjdziemy, to poczekamy. No oczywiście będzie tu orkiestra, trzeba podawać trochę. To się trochę już nudno robi. Trzeba to coś powymyślać. Zrobię może stół, bo wiem, że dużo komentarzy miałam, że będą i tak. Ale to nie wiem, gdzie jest orkiestra. O, tutaj. To damy tu. Nie. Jednak damy jakiś większy. O, tu będzie miejsce. Damy. Pyta bym musiała. O matko. Już latają po tym świecie, kujdę. Dobra. Dobra. Dobra, chodź, chodź, chodź gdzieś tu. Chodź. Tylko uda mi się włączyć drugie, a nie. O nie, najgorzej, bo... Dobra, potem jakoś to wytnę, a jak nie, to po prostu będziemy musieli obejrzeć filmik z tej szły koło wody, bo nie mam innego.
Tam jakaś Oliwia już się czai. Chodź. Chodź. Idziemy. Szły. Chodź. I teraz ty mnie... Ja będę ciebie... Czekaj. Muszę ciebie teraz zepchnąć. Muszę... I teraz płacz. <laughs> To jest idealne. Dobra. <laughs> To jest po prostu... Kocham, kocham. No i dawaj. I teraz ty mnie zepchnij. No, zepchnij mnie. Czekajcie. Zastanawianie się. I muszę teraz płakać. Jak tu płakać? <laughs> Normalnie ode mnie dostaniesz Robux, naprawdę. Trudno. Dostaniesz 20 Robux, spokojnie po nagrywkach. Oczywiście będę was zapraszała. Ona zostanie tak w ogóle przyszła, więc ona dostanie na pewno ode mnie, nie tylko, że wygra, może też wygra konkurs taneczny. Właściwie no, mamy tylko takie tanice. To nie to. O, i po prostu mi się podoba jeden najbardziej, ale nie będę tylko im też mówić. Zobaczymy, czy zgadną. Trudno, to nie widziałaś. Ale tak sobie pewnie poradziłaś. Jakbym to nagrała na szetach, to obstałam, ile bym miała wyświetleń. Nie wiem. Sąsiad, nie pukaj. Przestał, widzicie? Dobrze się słucha. Możemy... Co jest? Ile tu jest? 500? <gasps> Jezuniu. Ja ledwo 30, 50 kilo noszę, a to dopiero 500. Dobra, ich to jeszcze na pewno nie będzie, bo jest 17, chyba 20. Sąsiad, nie pozwalaj sobie. Dobra, butla, chodź. Siadamy. O. Ja sobie usiądę. Ty kręć. Kręcisz? Dobra, to ja będę kręcić. Jak to się robiło? A dobra, już nie pamiętam.
Pójdę. O, czekajcie. Chodź. Czekajcie, mam nagrywanie. Uff. Czekajcie. Chodźcie. No bo bardzo bym chciała, aby do miniaturki to ładnie wyglądało. Czekajcie. Dobra, będzie zdjęcie na miniaturkę. A anioł już to co on? To co on, kujdę. Czekajcie. Muszę sobie dać. No aniole! Idź, idź, idź stąd. Piecz, piecz, szatanie, bo cię wywalę. No chodź. Wiem, że źle napisałam. Czekaj, no jak ja mam zrobić zdjęcie? Kujdę. Jakiś, no weźcie. Chodź. Dzisiaj. No. Ustawcie się, ludzie. Odkryliśmy straszny sekret. Dobra.
Dobra. Idealne, to jest przepiękne, czekajcie. Musimy sobie dać przechwycone. Okej. To chodźmy w butle. No ja już się boję, ja będę wybierała oczywiście wyzwanie, prawdy znaczy, bo ciekawe, bo ja się boję, jeżeli dadzą mi ile mam lat, to ja już będę, no, w czarnym korzeniu. Siedzenie, o, kto kręci? Czekajcie, tam wszystko, drzwi mam, nie, nieszczelne, dobra, kręćcie. Dobra, to ja będę kręcić. Uhu, Prawda czy wyzwanie? Proszę, aby było coś ciekawego. No nie mam żadnych pomysłów. Prawda? Jeśli przecież takie osobiste. Co lubisz? Nie wiem. I nie umiem pisać. Co lubisz jeść? Biorę. Daj coś fajnego. To będzie czekanie. 5 dni. Co to było? Ja na zawał zaraz wpadnę. Zamknijcie się tam. Jezu, niu. Ja mam tu spotkanie. Przestańcie. Jezuniu. Ja normalnie zaraz... Kto to robi? Ja zaraz wywalę tą osobę. Jak Boga kocham, wywalę. Nie no, jeszcze jakaś ta przyszła. Dobra, kręć.
No. Ta, ciebie nie potrzebujemy, bo ci się śmiejesz pewnie tak dziwnie. No ta ona nie jest, co się dzieje, ta fanka. A tamten zniknął. Za dużo dziewczyn tu jest i on dostanie. A tutaj są bliźniaczki, zobaczcie. Prawda. Chyba na mnie wskazuje z tymi nogami. Dobra, nieważne. Ja daję prawdę. No dajcie coś. A jeżeli chodzi o kanał, kiedy powstał, to nie wiem. Chyba 12 maja albo 11. A co ty, kiedy będę miała chyba komunię? Albo i nie, nie wiem. Dobra. Robimy. Dawajcie. Gdzieś Kuba poszedł. Nie wiem gdzie, ale poszedł. To nie wiem. Ile mam... Nie wiem. 3,73 kafli chyba. Dobra. No wiem, że to duża ilość. Prawda czy wyzwanie? Dawaj, prawda czy wyzwanie? Tak, ty. Zgadza się. Okej. No nie wiem. No to będzie ciekawie. Czego się boisz? Powiesz? One coś... Nieważne. Każda z nich znika teraz. Czego się boisz? Ona nie wie. No pa, wszyscy znikają. Okej. Chyba zaraz to kończę, bo jest za mało. Po pierwsze muszę gdzieś iść, a po drugie już tak daję na ostatnią. Sorry, ale muszę kończyć. Dobra, więc też się z wami żegnam, wiem, że to było za krótkie dla was, ale sorry, ale muszę gdzieś iść. Zaraz pewnie stawię ten filmik, jak tak na szybko, zanim się załaduje, to wiecie. Oj. Pa.
Coś jest nie tak?